Cześć, z tej strony Tomek Kamiński. Wraz z Marcinem Jasińskim kilka lat temu założyliśmy firmę Way to Grow. Firmę, w której pomagamy przedsiębiorcom realizować ich cele związane z rozwojem i sprzedażą. Pomagamy w filarach takich jak szkolenia sprzedażowe, rekrutację do działu sprzedaży, budowanie procesów czy automatyzację A I. Witaj w naszym cyklu, w którym przechodzimy przez etapy procesu sprzedaży bez lania wody w samych konkretach. W każdym odcinku rozkładamy proces sprzedaży na czynniki pierwsze. A dzisiaj zajmiemy się tematem, który dla wielu osób, w tym dla mnie, jest tematem całkiem irytującym. Na tapet weźmiemy sobie wysyłanie maili, maili sprzedażowych, które często powodują w nas irytację. Porozmawiamy o tym, dlaczego te maile nie działają, co można zrobić, żeby to zmienić i jak generować efekt, który nie będzie wynikiem przypadku. Jeśli więc w Twojej pracy wysyłasz maile do potencjalnych klientów, partnerów, dystrybutorów, masz styczność z branżą Twojego klienta, ten odcinek będzie dla Ciebie wartościowy. Zapraszam. Żebyśmy mogli rozpocząć sobie ten odcinek w chronologicznym układzie, na początku zajmiemy się tym, dlaczego te maile nie działają i co jest tego powodem. Podam Ci cztery powody, dla których maile sprzedażowe nie działają i bardzo często trafiają do spamu lub odbiorca wciska szybko przycisk usuń. Powód pierwszy. Maile pisane są z perspektywy sprzedawcy, a nie z perspektywy naszego potencjalnego klienta. Maile zaczynają się od chciałbym zaprezentować, chciałbym przedstawić, w czym się specjalizujemy. Chciałbym sprzedać A, B, C, D. To maile, których nikt nie chce czytać, a odbiorca widzi sprzedaż, myśli usuń. Powód numer dwa. Bardzo często widzę maile, które wyglądają jak ściana tekstu. Zaufaj mi, że większość osób nie będzie poświęcała uwagi i swojego czasu na randomowe maile, które nic nie wnoszą w ich życie, a zdecydowanie nie będą tego robili decydenci, na których przecież tobie zależy. Powód numer trzy. Maile nie mają w zasadzie nic konkretnego do przekazania. Oprócz tego, że jest tam mnóstwo informacji na temat mojej firmy, na temat tego, co robimy, jak to jesteśmy najlepsi, nie wnoszą nic sensownego i nie dają powodu twojemu adresatowi do tego, żeby podjął z tobą jakąś interakcję.
i do tego, żeby chciał odpowiedzieć na Twoją wiadomość. Powód numer cztery. Maile, które są nie dość, że długie, nie dość, że niekonkretne, to jeszcze pisane w stylu shotgun. Shotgun, czyli wystrzelę tak dużo informacji i liczę na to, że któraś może jakoś trafi. To powoduje efekt odwrotny do zamierzonego, bo maile są wtedy odpychające, rozproszona jest uwaga i nie możemy w nich przedstawić tego, o co nam konkretnie chodzi. Efektem jest to, że wysyłając sto takich maili otrzymujemy dwie, a czasem zero odpowiedzi. Skoro wiemy już, jakie błędy najczęściej występują w mailach, porozmawiajmy o tym, jak można podejść do tego zagadnienia inaczej. Mail powinien być skierowany od człowieka do człowieka. Powinien zawierać konkrety, które będą dostarczały wartość dla naszego odbiorcy. Jeśli więc wysyłasz maile do swoich potencjalnych klientów czy partnerów biznesowych, poświęć chwilę czasu na przygotowanie, tak żeby Twoje maile były spersonalizowane i dostarczyły wartość, którą masz w zamyśle. Najważniejszym elementem Twoich wiadomości, które będziesz wysyłał, jest zamysł, w jakim je chcesz przedstawić. Sama nazwa mail sprzedażowy nie jest równoznaczna z tym, że masz podczas tego maila, podczas tej wiadomości sprzedawać. Celem tego maila, tak jak w przypadku cold callingu, jest otworzenie rozmowy i uzyskanie zgody na to, abyśmy mogli podjąć dialog i porozmawiać o tym, czy wspólny biznes będzie miał szansę zaistnieć. Ma to być mail z perspektywy Twojego klienta, a nie z Twojej czysto sprzedażowej perspektywy. W Way to Grow mamy cztery proste kroki, które pozwalają nam zapanować nad strukturą maila, zmieniając złe praktyki w dobry system, który będzie Ci służył przez długi okres czasu. Oto one. Krok numer jeden. Zacznij od punktu odniesienia. Pokaż swojemu odbiorcy, że mail kierowany jest do niego. Do niego, a nie do tysiąca innych osób. Jak możesz to zrobić? Dam Ci prosty przykład. Jeśli mamy firmę, która chce wejść na jakiś nowy rynek, chce rozwijać swoją sprzedaż, to możemy znaleźć pewne symptomy, które będą, będą o tym mówiły. Na przykład firma ma ogłoszenia na portalach ogłoszeniowych w kontekście zatrudnienia pracownika do działu eksportu lub zamieściła jakieś informacje na swoich social mediach lub pojawia się jakaś informacja na stronie internetowej. Jak mogłoby to brzmieć w kontekście naszego maila? Na przykład zauważyłem, że otwieracie nowy rynek w Czechach, w Słowacji. Kraj jest oczywiście tutaj drugorzędny. Lub widziałem wasze ogłoszenie w kontekście roli eksport menadżera. Czytałem waszą informację na temat planu rozwoju na kolejny rok.
W ten sposób sygnalizujesz Twojemu odbiorcy, że Ty jesteś osobą, która jest żywo zainteresowana działaniem jego firmy. Pokazujesz wtedy, że znasz kontekst pracy tej firmy i możesz przynieść jakąś wartość do tej rozmowy. Krok numer dwa. Nazwij coś, co jest prawdziwe. Nie musisz odkrywać Ameryki. Możesz zostać przy podstawowych rzeczach, z którymi najczęściej firmy się borykają. W kontekście tego rozwoju, wchodzenia na nowe rynki, możesz zacząć w sposób następujący. Wchodząc na nowe rynki, wiele firm boryka się z na przykład z rozregulowanym procesem sprzedaży, z egzekucją wypracowanej strategii lub ze znalezieniem nowych dystrybutorów, którzy realnie będą sprzedawać ofertę tej firmy. To jest moment, w którym Twój odbiorca powinien mieć efekt: aha, u nas też tak jest. Moment takiej akceptacji i zgody, potwierdzenia tego, że to, o czym piszesz, koreluje z nim na wielu płaszczyznach. Krok numer trzy. Zaproponuj jakieś małe mikrorozwiązanie, które realnie przeniesie klienta z punktu A do punktu B. U kilku klientów w podobnej sytuacji wdrożyliśmy prosty model klasyfikacji dystrybutorów. Dzięki temu w szybki sposób mogli zwalidować, który z nich ma potencjał, a który z nich będzie tylko punktem, do którego dostarczamy katalogi. Twój odbiorca dostaje wtedy sygnał: OK, ta osoba wie, co robi, wie, jakie działania należy podjąć. Krok numer cztery. Jeśli mamy już skonstruowaną tą pierwszą i główną część wiadomości, należy ją również wykończyć. Zamiast mówić o tym, że od razu prześlesz ofertę, wyślesz cudowną prezentację, zastanów się nad tym, o czym rozmawialiśmy wcześniej. Celem Twojego e-maila jest otworzenie płaszczyzny do rozmowy. Więc C T A, czyli ten call to action, powinien być lekki, krótki, ale też klarowny. Proponuję piętnastominutowe spotkanie, abyśmy mogli sprawdzić, czy to rozwiązanie sprawdzi się również w Waszej firmie. Lub jeśli brzmi to sensownie, proponuję krótkie połączenie telefoniczne, abyśmy mogli porozmawiać, jak wdrożyć to szybko w Waszej firmie. Całość takiego maila mógłby brzmieć w sposób następujący. Dzień dobry, Panie Michale. Widziałem, że szykujecie się na wejście na rynek słowacki oraz czeski.
Wiele firm w tym momencie traci tygodnie na kontaktach z dystrybutorami, którzy wyglądają obiecująco, ale finalnie dodajesz tylko pozycję, gdzie dostarczasz katalogi. Nic realnie nie sprzedajesz. U klientów w podobnej sytuacji wdrożyliśmy prosty model, dzięki któremu mogą kwalifikować potencjalnych dystrybutorów jako tych, którzy najlepiej będą mogli wywiązać się z zadania, jakim będzie budowanie Twojej marki oraz zwiększenie sprzedaży na nowym rynku. Jeśli to, co napisałem powyżej, brzmi sensownie, proponuję krótkie, piętnastominutowe spotkanie, abyśmy mogli sprawdzić, jak takie rozwiązanie może zadziałać w Waszej firmie. Dobrego dnia, pozdrawiam, Tomasz Kamiński. Wiadomość jest wtedy krótka, z sensem, do człowieka i bez zbędnego marketingowego bełkotu. Podsumowując, Twój mail to nie reklama, to nie broszura czy prezentacja w P D F-ie. Twój mail to otwieracz, otwieracz przestrzeni do tego, abyście mogli wspólnie porozmawiać na temat biznesu i potencjalnego rozwoju jednego i drugiego zainteresowanego. Jeżeli rozumiesz kontekst Twojego odbiorcy, jeżeli dajesz mu rozwiązanie na problemy, które bardzo często występują w firmach, zwiększasz znacząco prawdopodobieństwo tego, że ktoś z zaciekawieniem odpowie na Twoją wiadomość lub skontaktuje się z Tobą. W mojej ocenie dużo lepiej zaufać systemowi, który budujesz i doprecyzowujesz, niż liczyć za każdym razem na łut szczęścia. To wszystko w tym odcinku. Jeśli zajmujesz się sprzedażą, prospectingiem, tematami związanymi z pozyskiwaniem nowych klientów, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie przydatny. A w kolejnym odcinku porozmawiamy sobie na temat kwalifikacji leadów, tak by były one najbardziej kaloryczne i tak, żeby najbardziej przenosiły Twój proces sprzedaży w miejsce upragnionej sprzedaży i zamykania kontraktów. Jeśli w Twojej firmie widzisz przestrzeń do tego, aby poprawić proces sprzedaży, zwiększyć kompetencje zespołu sprzedażowego lub potrzebujesz wsparcia w rekrutacji, zgłoś się do nas. Way to Grow jako firma posiadająca certyfikat I S O świadczy swoje usługi z dofinansowaniem do osiemdziesięciu procent. To bardzo mocny zastrzyk, który pozwoli Ci rozwijać firmę w sposób mądry, w sposób taki, który daje Ci przewagę konkurencyjną na tym dynamicznym rynku. Wejdź na naszą stronę w w w kropka way to grow kropka p l, wejdź w zakładkę Kontakt, porozmawiajmy, jak możemy wesprzeć Twoją firmę. Skontaktuj się z nami, podeślemy Ci krótki formularz, abyśmy mogli zweryfikować, na jaki poziom dofinansowania może liczyć Twoja firma. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.